Dobrze, witam Państwa bardzo serdecznie na podsumowaniu budżetu obywatelskiego Mazowsza, w którym nasz projekt w poprzedniej edycji Rusz się w elektrowni dostał dość dużą ilość punktów i go zrealizowaliśmy w tamtym roku. Dlaczego akurat teraz podsumowujemy? Bo no trochę nam czasu zeszło, żeby pewne dane wyciągnąć i pomysł na zakończenie i podsumowanie te tamtegorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Proszę Państwa, tak dla statystyki, w budżecie obywatelskim, w tym naszym projekcie Rusz się w elektrowni uczestniczyło pięćset dwadzieścia siedem osób, skorzystało z naszych zajęć ruchowych i nie tylko. No to były różne elementy tańca, z ruchu. To tam już ewentualnie Andrzej opowie o, o szczegółach. Natomiast skorzystaliśmy też z tego budżetu na zasadzie udogodnień dla osób niepełnosprawnych. Są oznaczenia zrobione na budynku dotyczące poruszania się osób niepełnosprawnych. Zrobiona jest platforma schodowa, która pozwala na wjazd osób niepełnosprawnych na wózkach na taras i skorzystania z całego obiektu, jak również zamontowane zostały pętle indukcyjne do komunikacji się osób niedosłyszących. To w tym budżecie udało, w tym projekcie naszym udało nam się zrealizować. Kwota, jaką otrzymaliśmy na realizację tego naszego zadania, to jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Zrealizowany został w pełni i tu cieszymy się tutaj, ukłon w stronę pana marszałka, że przychylnie, zresztą głosowanie było wszystkich Radomian, ale i projekt, i podpisanie umowy dzięki budżetowi, dzięki zarządowi województwa i tu dziękuję na ręce pana marszałka Rafała Rajkowskiego. Proszę Państwa, ta druga edycja, o czym pani dyrektor powiedziała, też się będzie nazywała Rusz się w elektrowni, jako edycja druga. Nie chcemy zmieniać nazwy, bo przyjęło się to, dobrze się to zostało przyjęte. Zresztą jak Państwo patrzycie na plakaty, to jest to naprawdę przyciągający element. Nawet za to, że te pięćset dwadzieścia siedem osób uczestniczyło, to jest dla nas sukces, tym bardziej, że projekt pierwszy raz coś takiego jest realizowany, był realizowany u nas i też nie wiedzieliśmy sami, jaki to przyniesie efekt, a przyniosło dla nas efekt naprawdę przerastający nas i dobrze, bo daje to nam jakąś Powera, daje nam to jakąś motywację do dalszego działania i widać, że ten kierunek trzeba podtrzymywać, bo tu osoby nawet niepełnosprawne czy osoby starsze pojawiały się i chętne były do uczestniczenia w tych zajęciach. Tu wszystkim trenerom, wszystkim, którzy, e, ja nie mówię, że uczyły tańca, bo to byłoby szumna nazwa, ale przynajmniej pokazały, jak się poruszać, jak używać pewnych kroków, chociaż w paru takich spotkaniach uczestniczyłem, widać, że osoby starsze jednak mają ten dryk i, i już chyba gdzieś się uczyły i umieją tańczyć czy poruszać się. Państwu jeszcze raz serdecznie dziękuję, trenerom i wszystkim i pracownikom za to, że to Rusz się w elektrowni, pierwsza edycja nam się udała, jest pozytyw z tego wszystkiego.